Witam. Dzisiaj mamy 17 stycznia, godzina 9. Idziemy do Regionalnego Ośrodka Kultury w Łomży na przegląd zespołów kolędniczych.
I w niebie z narodzenia Pana. Dzień dziś wesoły.
Pozwolicie Państwo, że przedstawię jury. Z Białegostoku dojechał do nas pan Krzysztofik z Wojewódzkiego Ośrodka Animacji i Kultury. Witamy serdecznie. Pani Izabela Cierplikowska, instruktor do spraw folkloru z Regionalnego Ośrodka Kultury w Łomży. Pani Agnieszka Brzusko-Wieczorek, instruktor do spraw również folkloru. Wcześniej wielkie brawa. I żeby nie zawracać głowy, zaczynamy.
Dobry Pan Cię, gospodarzu nasz miły, już rok minął, jakeśmy tu nie byli. Radzi wy nas bez pochyby widzicie, bo nie darmo rękę w kobzie dzierżycie. Żegnaj Pan Bóg, gospodarzu nasz miły, wyście i nam kolendę udzielili. Kaczka pstra, dziadki ma, siedzi sobie na kamieniu, trzyma dudki na ramieniu, kwa, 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 pięknie gra. Gąsiorek, jędorek, na bębenku wybijają, Pana wdzięcznie wychwalają, gę, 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 gęgają.
A do kolejnego występu przygotowuje się zespół śpiewaczy z Nowogrodu z Gwiazdą. A przed Państwem jasełka, uczniowie gimnazjum w Nowogrodzie.
Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Hej, dobrzy ludzie, otwórzcie, zdrożeni jesteśmy. Ogrzać się pozwólcie, nic więcej nie chcemy, tylko kącik mały.
Wala od drzwi, prędzej, miejsca już nie mamy.
Niewiasta jest słaba, zimno jej i głodno.
A pieniądze macie? Prośba nie pomoże.
My biedni, lecz praca, co trzeba zapłacę, cieślą jestem, panie.
Za pracę nie przyjmuję. Jak nie macie złota, nie gadam już z wami.
Tylko mały kącik.
Bo puszczuję psami.
Hej, gospodarzu, otwórz, proszę.
Czego?
Szukamy noclegu, choć kąta małego.
Nie ma. Jest zajęte. W mieście dużo ludzi.
Chociaż dla niewiasty.
Nie ma.
Tylko mały kącik.
Cicho, baba się obudzi.
Co tam za ludziska? Spać w nocy nie działa?
To jakieś włóczęgi noclegu szukają.
Zamykaj chałupę, bo zimno się robi.
Idę już, bo znowu awanturę zrobi. Jak diabeł zielony jest ta moja stara. Za co w życiu spada dla mnie taka kara.
Jestem anioł z nieba, przez Pana zesłany, aby wam powiedzieć o Jezusie małym. Przyszedł Król, Zbawiciel z Maryi zrodzony. Nad wszystkich monarchów będzie wywyższony.
Otoś mi aniele wielką radość dziś ogłosił, że z tego wszystkiego cewa mnie nanosił. Ale kiedy Bartek i Sowula wrócą, to wrażenia chyba, a na pewno się przewrócą. Braciszkowie mili, czyście to widzieli? Z nieba wysokiego zlecieli anieli. Jeden najważniejszy, aż stanął koło mnie.
Kuba, coś ty wypił? Gada nieprzytomnie. Znowu się naśmiewa. Może ci się śniło.
Prawdę mówię, że wszystko jasnością zalśniło. Słyszałem, jak w niebie anioły śpiewają, Boga zrodzonego pięknie wychwalają.
A co tam słyszałeś? Może swoje granie?
Gloria in excelsis śpiewali, nie kłamie.
Bajdusy, Kuba, śpię, jestem zmęczony. Prześpij, może znowu przyśnią ci się te anioły. Ono w żłobie nie ma tronu i berła nie dzierży, a proroctwo jego zgonu już się w świecie szerzy.
Niech każdy Heroda jak trzeba pochwali.
Baltazar to królu i Melchior. A to jest król Kacper z wielkiego narodu. Witam was. Z jakiej przybyliście strony? Czekam na wasze pokłony.
Powiedz raz, drugi.
Czekam na wasze pokłony.
Widzisz, jak z gniewu czerwony? Powiedz raz trzeci.
Czekam na wasze pokłony. Czyście ogłuchli? Co to znaczy?
Niech nam Pan chwilę wybaczy i powie, jak się ten król zowie.
Herod, król żydowskiego narodu.
Żydowskiego narodu? Żydowskiego narodu?
Szukajmy innego grodu, bośmy się zgubili i źle trafili.
Nie chcą ci się kłaniać, i ten brodaty z ciebie kpi.
Trzeba dziecko zgładzić. Zabić? Tak powiadasz? Ale gdzie go szukać? Czy wojsko do wszystkich drzwi musi pukać?
Właśnie tu jest problem. Jak go rozwiążemy? Wszystkie narodzone dzieci zabijemy. To jest jakiś sposób, więc wydaj rozkazy. Jak?
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
My też Ci składamy pokłon i uwielbienie za Twoje cudowne dla nas urodzenie.
Dnia jednego o północy, gdym zasnął w ciężkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że wedle mej budy słońce świeciło. Sam się czem prędzej porwałem i na drugich zawołałem. Na Kubę, na Maćka i na Kaźmierza, by wstali czem prędzej zmówić pacierza. Nie zaraz się podźwignęli, bo byli bardzo zasnęli. Alem ich po trochu wziął za czuprynę, by wstali przywitać Boga dziecinę. W Betlejem narodził tak sławnym mieście, więc jego czem prędzej przywitać wieście.
Maryja Panna, Maryja Panna, wielbiąc obiecuje. I Józef Święty, i Józef Święty, ono pielęgnuje.
Kochani bracia, kochane siostry, anioł wam niesie wieści radosne.
Bóg się narodził, przyszedł Zbawiciel, by dać nam wolność i nowe życie.
Ale nie wszyscy o tym słyszeli, trzeba się z nimi Bogiem podzielić.
W Indiach tysiące dzieci umiera, pomiędzy ludźmi miłości nie ma.
Dzieci pracują zamiast być w szkole, noszą ciężary, są głodne, chore. Tak, Jezus przyszedł, aby to zmienić, żeby już ludzie tak nie cierpieli.
Ale nie zmieni świata bez ciebie. Co uczyniłeś, zapyta w niebie, dla tych maluczkich, głodnych, spragnionych.
Prześladowanych i uwięzionych wystarczy garstka naszej dobroci, by czyjeś życie Bogiem ozłocić.
Usłysz płacz dzieci, pomóż Boga im zanieść, ma to ti amolęgę, to nasze wołanie, ma to ti amolęgę, To nasze wołanie, Jezus się nam narodził, pomóż ogłosić nam to. On przyszedł, by zasiać dobro, by pokonać każde zło. On przyszedł, by zasiać dobro, by pokonać każde zło. Usłysz płacz dzieci, pomóż Boga im zanieść, ma to do diabła lękę. To nasze wołanie, ma to do diabła lękę. To nasze wołanie. Dzieci całego świata cierpią przez wojny i głód. To Jezus da dzieciom pokój, to miłość uczyni cud. To Jezus da dzieciom pokój, to miłość uczyni cud.
Czy chcecie z nami świat dobrem podlewać?
Ja chcę, ja chcę, my chcemy.
Aniele nasz, śpiewaj!
Do naszych serc, do wszystkich serc uśpionych i zabrzmiał dzwon, już człowiek obudzony, bo nadszedł czas i dziecię się zrodziło, a razem z nim maleńka przyszła miłość, maleńka miłość w żłobie śpi, maleńka miłość przy Matce Świętej, dziś cała ziemia i niebo lśni dla tej miłości maleńkiej. Oto dzban pełen miłości. Anioł wyjaśni ten symbol prościej.
Jak dzban pełen czystej źródlanej wody niesie skarb życia i daje ochłody spragnionym kwiatkom, ludziom, zwierzętom. Tak wasze serca niech pełne będą wiary, nadziei, miłości, dobra, bo wasze świadectwo to ożywcza kropla dla serc wątpiących, chorych i suchych. Kroplą uśmiechu dodasz otuchy.
Kroplą modlitwy zmienisz los świata.
Kroplą miłości wspomożesz brata. Czy nie zabraknie tych łask w moim dzbanie?
Jezus napełni je łaską jak kamień. Im więcej dasz, tym więcej dostaniesz.
Takie to nasze z Bogiem działanie.
Gore gwiazda Jezusowi w obłoku, w obłoku. Józef z Paną asystują przy boku, przy boku. Hejże i no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Wół i osioł w parze służą przy żłobie, przy żłobie. Huczą, buczą delikatnej osobie, O sobie. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Pastuszkowie z podarunki przybiegli, przybiegli. Koło szopę o północy oblegli, oblegli. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Anioł Pański sam ogłosił te dziwy, te dziwy, których oni nie słyszeli, jak żywi, jak żywi. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Anioł Pański kuranciki wycina, wycina. Stąd wesele i pociecha jedyna, jedyna. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Już Maryja Jezu lęka powiła, powiła. Stąd pociecha dla człowieka jedyna, jedyna. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem. Hejże no dyna, dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, w Betlejem.
Powiem tak, na samym początku bardzo dziękuję Wam wszystkim za przybycie, instruktorom za to, że oczywiście przygotowali dzieci. Wiadomo, że czasami to jest trudne zachęcić też dzieciaki do tego, żeby uczestniczyły w przedstawieniach, ale już nie będę przeciągała. Zaczniemy od kategorii zespołów jasełkowych. Mało było u nas zespołów, które akurat przedstawiały jasełka. Otóż tak, zapraszam teraz na scenę zespół Misyjne Serduszka ze Szkoły Podstawowej nr 2. Dostaje zespół wyróżnienie, więc bardzo proszę przedstawiciela o odebranie nagrody. Ale no brawa, brawa, naprawdę, trzeba zachęcać jednak dzieci. Gratulujemy. Bardzo proszę teraz również w kategorii zespołów jasełkowych Nie było miejsca dla Ciebie. Uczniowie ze Szkoły Podstawowej w Podgórzu również otrzymują od nas wyróżnienie. Zapraszam przedstawicieli na scenę. Gratuluję.
I teraz zapraszam przedstawiciela zdobywcy pierwszej nagrody u nas w tej kategorii zespołów jasełkowych za przedstawienie jasełka zespół z gimnazjum w Nowogrodzie. Bardzo proszę o osobę, która odebrałaby dyplom.
My odbierzemy, nie ma gimnazjalistów, to my dzisiaj.
Gratuluję. Nie ma gimnazjalistów.
Nie ma gimnazjalistów.
Dobrze, ale przekażecie, co?
Tak, oczywiście.
No.